Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony The Bercia, a dzisiaj jest poradnik, jak zhaksować sobie Subway Surf, żeby mieć dużo case'ów i coinsów w grze. Dobra, zacznijmy, przejdźmy do gry. Znaczy nie gry właściwie, bo najpierw musicie sobie takie coś zainstalować, Lucky Patcher. Musicie sobie wejść w Google, napisać, napisać pobierz, pobierz Lucky Patcher i tyle. Dobra. Dobra, ja i wchodzimy sobie w tego Lucky Patchera, tak, tak, tak. I sobie, tu mamy różne swoje aplikacje, nie? Ale nas tylko interesuje jedna, bla, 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 tu nic nie ma. I klikamy sobie w Subway Surf. Proszę bardzo. Klikacie sobie w Subway Surf. No i później od, e, bierzecie otwórz menu patchowania. Utwórz modyfi- zmodyfikowany plik. I później klikacie to trzecie, co ja pokazuję teraz. No i to wszystko, przebuduj aplikację, no i sobie czekacie tam ileś minut. Więc jak mi się to już zrobi, to do was wrócę, więc widzimy się zaraz po cięciu.
Leci podkręcona.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po cięciu. I to może potrwać bardzo, no troszkę długo to może potrwać. I mi to zajęło gdzieś około pięciu, dziesięciu, piętnastu minut. No trochę może wam to potrwać, jak macie słabsze telefony. Ale przejdźmy dalej. E, tu macie takie coś, tam wam się wyświetla niepowodzenia, coś tam, coś tam, bla bla bla. Nie klikacie OK, tylko idź do pliku. I mamy taki pliczek, klikamy sobie w niego Subway Surf. I bierzecie sobie tak, nie, nie, nic nie, rob, nie robicie, tylko klikacie odinstaluj i zainstaluj. Czyli odinstalujemy aplikację Subway Surf. Ja sobie kliknę wszystkie, bla bla bla. Instalujemy. I po, tym razem ja sobie z wami poczekam, bo to będzie chyba krótko trwać, jak mi się wydaje. Film jest bardzo króciutki, więc myślę, że bardzo przydatny poradnik i życzę wam, żebyście się dobrze bawili. To jest bardzo fajne zresztą. Tak więc sobie na przykład deski czy tam skiny za darmo, no.
Przyjaciółmi, zabawmy się razem. I nawet wiem, dokąd możemy wieczorem wyjść.
No i dobrze. To trochę myślę, że potrwa ty. O, już! Dobra. Została zainstalowana. Otwieramy sobie. Trzy minutki filmik, bardzo króciutki. Zaraz sobie zobaczę, jak to wyszło mi. Ale zróbmy sobie tego Subway Surfa. Na początku, jak odpalicie aplikację, mi zaczęło lagować i te, ja to e, odinstalowałem i jeszcze raz zrobiłem, bo całą kasę wydałem, nie wiem czemu. Na tam jakąś jedną głupią postać. Na dziewięć chyba to było milionów, nie wiem ile to było. Nie pamiętam już. Ale sobie zaraz sprawdzimy. No i mamy Subway Surfa. Najpierw musimy sobie pierwszą, no jak mówię, zacina mi. Pierwszą gierkę musimy sobie zagrać. No mówiłem, będzie mi lagować na początku. Wcześniej mi też tak lagowało. Dobra. Teraz skręcamy sobie dwa razy. Skręcamy. O, i teraz będziemy musieli użyć double, czyli wiecie, co to znaczy. No i zaraz właśnie będziemy mieli te wszystkie skinki, bla bla bla. Ja sobie to zrobię specjalnie. Się zabiję. No o, zabiliśmy się. pięćset sześćdziesiąt rekordu, tam bla bla bla. Możecie to się zalogować przez Facebooka. Ale my obecnie mamy tylko pięć kluczy i zero money. Więc my sobie to wszystko teraz dodamy. Jak widzicie, możemy sobie to dodać. Mamy zero, tak? A jak my mamy to zrobić, żeby sobie dodać? Co? Już wam pokazuję. Nie to prun. Mi. A was, was. Wchodzimy sobie w to coś i wszystko sobie klikamy teraz. Po prostu klikamy. I robimy to. No. I wy, wyskakuje wam hak zakupów in app. I musicie sobie kliknąć. Wszędzie musicie klikać e, to, co ja zaznaczyłem. Automatycznie powtarzy zakupy z obec, obecnymi za ust- ustawieniami. Klikacie tak. Tam wszystko konektuje. No i proszę, mam siedem tysięcy na przykład teraz. Teraz sobie więcej zróbmy. No i wszystko tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo łatwe zresztą. Jak widzicie. Proszę. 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 No i proszę.
I mamy bardzo dużo hajsiku. Mamy za dużo nawet hajsiku. To jest yy, dwadzieścia days left. Możemy sobie to kupić. Ale to nie jest jakieś fajne, ty, po pierwsze. Więc... No co, możecie się tego cieszyć grą teraz. Więc na przykład, nie wiem, macie charakter swój. Jaki wam się skin podoba, możecie zrobić. Na przykład mi się Frank podoba z Tiger Outfit. No i kup, kupmy sobie go. Pum, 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 pum. I kupmy sobie za kluczyki teraz. Limit, te, ten jakiś ziomek jest limitowany. Ale on nie jest zbyt taki fajny. To jest z Facebooka Dino. Gift za zero. No i Jake za trzydzieści. Trinki za trzy czapeczki. Fresh za pięćdziesiąt e, radiów. Spike za dwieście gitar. No i Yutani za pięćset mostków czy coś takiego. I kupmy sobie. Na przykład moją postacią ulubioną wcześniej było. Na przykład muszę, muszę teraz kupić to za dwa tysiące. I sobie to kupię za trzydzieści. Pyk. Tego stroju nie kupuję, bo on jest strasznie beznadziejny. Znaczy, fajny jest nawet, ale nie chcę go. Nie chcę marnować sobie kluczyków. Mam tysiąc kluczy. Tego skina też za bardzo nie lubię. Dobra, na przykład Tasha. Ona nie ma jakieś fajne. Zoe jest fajna na przykład. Ale ona za droga jest trochę nawet. A, i już po, po, mówię wam, przez co wcześniej wydałem tyle hajsu. dziesięć minut to się już. Przez co tyle wydałem hajsu. Przez niego i przez niego szczególnie. Nie kupię cię, gościu. Nie kupię cię, gościu, bo całą hajs stracę. No i na przykład deski możemy sobie wszystkie kupić. Ja sobie kupię, o, na przykład tą. Bardzo fajowa. Na przykład ta z turbo. Albo na przykład ta z tym. To sobie odblokuję. Tego nie chcę odblokowywać. To mogę sobie kupić. Co to? Nie, tego nie chcę. To chcę. To chcę. Tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. To nie chcę, to nie chcę. No i... Nie no dobra, mogę kupić.
Tylko niektóre nie kupię, bo są głupie. Albo Awards. Możemy sobie wykolekcjonować. I możecie się cieszyć swoimi zakupami.
Obawiasz, że uknąłeś tę podłą intrygę, żeby nas na zawsze rozdzielić drastycznie? Nisko upadłeś, Morris, niżej niż zwykle.
Albo na przykład możecie sobie kupić, znaczy możecie sobie wszystko ulepszyć na maksa.
Otaczają mnie sami hejterzy i fujarki niedowiarki. Ja nie jestem fujarkiem, królu Julianie. Ja ciebie kocham. Ach, Mork, to jeszcze najgorzej!
No i proszę.
Moi rodzice mnie kochają! A jak wy jesteście zazdrośni,
Ja i tak sobie to później jeszcze raz zrobię, bo e, to jest za mało hajsu dla mnie.
dorosłym lemurem ma mamę i tatę, którzy go kochają i mu czytają.
I tyle. No i możecie sobie teraz się cieszyć swoimi postaciami.
Na mój występ.
Możecie się cieszyć grą. Więc.
Mark? Ja nie mam na imię Mark! Barty, po co Mark tu przyszedł? Dzwoniłeś dzwonkiem? <laughs> Psia kostka. Jeśli chodzi o te mydełka, szamponiki, szlafroki i mieszanki orzeszków, które zabraliście
Więc ja, ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie i dzięki, że zrobiliście do końca. Trzymajcie się i cześć w następnych odcinkach. Siema!
Tylko możesz, Mark.